Jako że dawno nie tworzyłam żadnego zestawienia, stwierdziłam, że w końcu przyszedł czas, aby przedstawić Wam moje ulubione filmy młodzieżowe. To, co jest istotne, to to, że te filmy są dość zróżnicowane i nie każdy bohater jest na przykład nastolatkiem. Stwierdziłam, że po prostu postaram się zachować ten wiek młodzieńczy, a mniej taki typowo szkolny, tylko bardziej się będę skłaniała ku takiemu vibe'owi i nastrojowi, który ten film charakteryzuje. A więc pierwszy film, który chciałabym omówić, jest film, o którym wielokrotnie mówiłam już na moim kanale. Głównie dlatego, bo mnie trochę oczarował, no nie ukrywam tego, spodziewałam się raczej niczego wybitnego, a okazało się, że to była naprawdę świetna komedia, przy której się bawiłam wyśmienicie. Mówię tutaj oczywiście o filmie Bez urazy z Jennifer Lawrence. Film opowiada o Maddie, która ma około trzydzieści lat. Ma ona straszne problemy finansowe, straciła pracę, nie wyrabia totalnie z opłatami do domu i stara się jak najszybciej znaleźć pieniądze. Przez co znalazła jakieś ogłoszenie w internecie, w którym rodzice chcą wynająć kobietę po to, aby rozkochała w sobie ich syna i przy okazji lekko go otworzyła na świat, ponieważ jest to osoba, która nie wychodzi z domu, a ma rozpocząć studia, przez co rodzice się o niego martwią. No i zależy im na tym, żeby ten syn zaczął wychodzić na jakieś randki albo ogólnie miał jakieś interakcje z człowiekiem w prawdziwym życiu, a niekoniecznie w grach komputerowych. Maddie oczywiście szybko się zgadza, no bo patrzy, okej, oferują mi za to samochód, za samochód będę mogła jeździć jako Uber i przy okazji zarobię dużo pieniędzy, bo teraz jest akurat taki okres, także no akceptuję tą ofertę od razu. W trakcie się jednak okazuje, że ten nastolatek jest super i świetnie się dogadują. No przez to ta oferta robi się lekko problematyczna, no ale jednak no nie można z niej zrezygnować. No i w zasadzie na tym opiera się ten cały film i no nie ukrywam, że naprawdę on jest genialny. Jakby wiem, że sama ta fabuła brzmi trochę płytko, no bo co, jakaś trzydziestolatka będzie się umawiała z nastolatkiem po to, żeby on zaczął wychodzić z domu. Ale jak zaczniecie to oglądać, to tak jak mówię, do mnie ten humor naprawdę świetnie trafił i dawno nie widziałam tak dobrej komedii. Jakby serio, nawet oglądałam ostatnio ponownie ten film ze znajomymi i powiem wam, że bawił tak samo, także super. Ponadto porusza on też ciężkie tematy, bo jednak ten nastolatek, tak jak wspominałam, jest lekko wyobcowany i no on też tego doświadcza, mówi o tych swoich mm, wcześniejszych przeżyciach, więc no tak jak mówię, na pewno film godny polecenia. Kolejny film, o którym warto wspomnieć, jest pięćset dni miłości. No będziemy tutaj szli lekko właśnie w tematykę romansów, chociaż ten film, o którym wam teraz mówię, nie jest do końca filmem o miłości, pomimo tytułu. Opowiada on w ogóle o relacji Toma z Summer, konkretniej o tych pięciuset dniach, które razem przeżyli. No i powiem wam tak, te pięćset dni było zdecydowanie bardzo szalonymi dniami, z burzą emocji i w zasadzie my jako widz obserwujemy te ich dobre, jak i słabe momenty, analizujemy całą tą miłość, Tom razem z nami w zasadzie.
Żeby dowiedzieć się, co tam poszło nie tak. No przeżywamy ją bardzo. Też wydaje mi się, że to jest idealny film do tej kategorii przez to, że to jest również Toma taka pierwsza wielka miłość, w której jest mocno zaczarowany, nie widzi kompletnie jakichś słabszych stron. Dopiero po czasie zaczyna odkrywać, co tu w zasadzie było problemem. I wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny film, aby obejrzeć go sobie w takim wieku około dwudziestu lat, bo wtedy się w zasadzie możemy wczuć bardzo w tą jego postać. Może wiecie, niekoniecznie wiek nastoletni, tylko właśnie już taki trochę późniejszy, w którym możemy w zasadzie rzeczywiście znaleźć się w podobnym momencie, w którym był Tom i przeanalizować sobie również swoje stare relacje. No tak jak mówię, naprawdę bardzo dobry film i również warty polecenia. Dobra, skoro zaczęliśmy temat filmów romantycznych, no to na pewno muszę wspomnieć o filmie Czas na miłość. To jest film, który po prostu skradł moje serce i nie mogłabym chociaż słowa wam o nim nie powiedzieć. W zasadzie opowiada on o chłopaku, który wkracza dopiero w te dorosłe życie, na tym się skupia cały ten film. No i po tym, jak tak w młodym wieku udało mu się osiągnąć dobrą pracę, jest już ustabilizowany, to stwierdza, że jedyne co mu pozostało, to znaleźć sobie bratnią duszę. A i to, co jeszcze warto dodać, to to, że ten film ma również element fantastyczny, bo Tim, który osiąga dwadzieścia jeden lat, odkrywa pewną umiejętność, która pozwala mu w momencie, kiedy wejdzie do szafy, czyli tam do ciemnego jakiegoś pomieszczenia, to może podróżować w czasie i zmieniać po prostu jakieś swoje błędy z przeszłości. No i Tim tę umiejętność również wykorzystuje przy szukaniu tej miłości, co powoduje dużo jakichś humorystycznych scen oraz też takich, które chwytają za serce. No ogólnie film naprawdę jeden z lepszych, bo tak jak mówię, jest taki bardzo rozczulający, bo mimo tego, że ma te elementy fantastyczne, humorystyczne, to ma sporo momentów, w których po prostu płaczemy i czujemy jeden wielki ból w naszym sercu. Plus to, tak jak mówię, pokazuje nam tą drogę Tima od momentu, kiedy wkracza w tą dorosłość, do momentu, kiedy już jest takim dojrzałym mężczyzną zakładającym rodzinę. Więc no jak nie oglądaliście, to śmiało nadróbcie. Dobra, i jak jesteśmy przy momencie cofania się w czasie, to musimy tutaj zacząć od filmu, w którym również jest ten wątek, a mianowicie o efekcie motyla, filmu, który jest bardzo stary, o którym możliwe, że słyszeliście tony razy. Ja obejrzałam go dopiero w poprzednim roku i no powiem wam, że zdecydowanie warto było. Mamy w filmie główną rolę Ashtona Kutchera i opowiada on o tym, że jest Iwan, który zapisuje w dzienniku jakieś swoje wydarzenia z przeszłości i w zasadzie jeżeli się dobrze skupi i zacznie o nich myśleć i sobie przypominać, to może się do nich przenieść. No i ponownie dokonywać pewnych zmian, naprawiać błędy. Tutaj troszeczkę nasz główny bohater zaczyna się w tym gubić, bo nie do końca ogarnia konsekwencje z nich. No, tak jak mówię, ogląda się to naprawdę dobrze. Fajnie jest tutaj zaznaczony ten efekt motyla, że jedna mała zmiana potrafi zmienić w przyszłości bardzo dużo i niekoniecznie na to, co chcemy, mimo tego, że myślimy, że robimy dobrze. No zdecydowanie film, który warto obejrzeć i który każdy powinien moim zdaniem znać. Ja w zasadzie w głowie cały czas mam końcówkę tego filmu, która no tak samo była wyborna, jakby naprawdę, jak sobie o niej przypominam, to mam po prostu taką kwintesencję kina. Zdecydowanie, jeżeli nie widzieliście, to musicie obejrzeć. Plus no ponownie mamy tutaj takiego młodego bohatera, który wkracza w tą dorosłość, ale nie może do końca pogodzić się ze swoją przeszłością, która ciągle mu towarzyszy, także tutaj zdecydowanie jest również ten wątek, jeżeli Was interesuje. Dobra, a teraz ruszamy z ostatnim filmem, który chciałabym Wam polecić, a mianowicie Następstwa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To, co go charakteryzuje ze wszystkich wymienionych przeze mnie filmów, to to, że ma najmłodszych bohaterów, bo uczęszczają oni do szkoły średniej. Ale niech Was to nie gubi, bo tematyka jest chyba najcięższa z wszystkich wymienionych przeze mnie filmów. Sam film skupia się na traumie bohaterki po strzelaninie w jej szkole. Główną rolę gra w nim Jenna Ortega, którą mogliście widzieć w Wednesday. No i film skupia się na jej bohaterce, na tym, jak ona tej traumy do końca nie może przeżyć, jak cały czas ona za nią chodzi. Yy, też skupia się na przyjaźni, jaką ma z koleżanką, która w zasadzie przeżyła to samo, bo w tej szkole chowały się razem. No i bardzo dobrze to pokazuje to, jak niektórzy potrafią ruszyć dalej, a jak ona stoi cały czas w tym samym miejscu, nie potrafi kompletnie się ruszyć, cały czas ma w głowie te przykre wydarzenia, które ją spotkały. No tak jak mówię, na pewno film miażdżący serce, bo nie dość, że oczywiście występują tutaj jakieś ładne momenty, w których się cieszymy i które nam się miło ogląda, to jednak dużo więcej jest takich przykrych, które jednak towarzyszą tej głównej bohaterce i temu, jak ona się powoli rozpada. Bo mimo to, że ona ma tą koleżankę, która przeżyła to samo co ona, no to czuje się ona jednak bardzo z tym wszystkim osamotniona. Polecam każdemu, kto ma ochotę na takiego typu film. Ja w ogóle się o nim dowiedziałam z TikToka, bo były tam zamieszczone jakieś fragmenty niektórych scen i miałam takie, okej, wygląda to całkiem fajnie, może zacznę. No i rzeczywiście pozytywnie się zaskoczyłam, bo nie spodziewałam się, że aż tak bardzo mi się spodoba. Więc no polecam wam, bo wiem, że dużo osób tego nie oglądało. No dobra, kochani, chyba tutaj będziemy kończyli nasze zestawienie filmów młodzieżowych. Tak jak mówię, skupiałam się bardziej na bohaterach, którzy wkraczają dopiero w tą dorosłość. Też oczywiście jeden film się znalazł, w którym mamy bohaterów w tej szkole średniej, ale jednak wolałam się skupić na tych problemach tej wczesnej dorosłości i wydaje mi się, że całkiem dobrze mi to wyszło. Chociaż no tak jak mówię, tutaj ta wczesna dorosłość jest bardzo powiązana z pierwszymi miłościami, takimi poważniejszymi, także przez to te filmy romantyczne też tutaj mocno górują. No dobra, z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje zestawienie Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, to mi bardzo pomoże. A Wy napiszcie, czy coś oglądaliście albo co byście dodali do tego zestawienia, bo jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!